Cześć, z tej strony jest SquareQ. Dzisiaj wam pokażę, jak pokonać bossa White Defender w grze Hollow Knight. Aby odblokować tego bossa, należy pokonać Dung Defendera w tej lokacji w Royal Waterways, pokonać trzech Dreamerów i pokonać White Defendera, który znajduje się pod tą lokacją. Jeszcze pokażę, jakich czarów będę używał. Jeśli zaczniemy tą walkę, boss na początku będzie pod ziemią, a następnie z niej wyskoczy i wyda swój okrzyk bojowy. Możemy wtedy go uderzyć już dwa razy mieczem. Następnie rozpocznie się pierwsza faza. Jednym z jego ataków jest skok w ziemię, następnie poruszanie się pod ziemią i wyskok i wyrzucenie z siebie kulek. Aby uniknąć tego ataku, wystarczy chodzić za tym bossem albo po prostu stać w jednym miejscu, czekać aż wyskoczy i upewnić się, że nie wyskakuje na nas. W razie potrzeby można użyć dasha. No i stajemy najlepiej tuż przy nim, przy tej pierwszej kulce. Możemy go wtedy uderzyć raz, ale musimy uważać, żeby miecz nas nie odepchnął właśnie w tą spadającą kulkę. Kolejnym jego atakiem jest po prostu wskok w ziemię, kiedy to lekko przesuwa się w prawo, wskakuje z ziemi i od razu z niej wyskakuje. Wtedy najlepiej jest go przeskoczyć i uderzyć go od góry mieczem, albo jeśli nie jesteśmy w stanie tego zrobić, po prostu zdaszować przez niego Dark Dashem. Zanim przejdziemy do ataków, gdzie robi kulki, to jest mała uwaga. Przez całą walkę trzymamy dystans od bossa i przed właśnie tym, jak zacznie wykonywać atak z kulkami, jeśli jesteśmy zbyt blisko niego, wykonuje atak, w którym uderza w ziemię i wówczas tworzą się wysokie fale, których prawdopodobnie nie przeskoczymy, więc musimy być albo daleko od niego, albo jeśli jesteśmy blisko niego i zobaczymy, że wykonuje ten atak i usłyszymy jego okrzyk, wówczas wykonujemy dasha w przeciwną stronę od niego. I teraz ataki, gdzie robi kulki. W obu tych atakach, tak jak mówiłem, musimy zachować dystans na początku i w trakcie tego ataku, ponieważ przy wyrzucaniu kulek boss także atakuje, więc najlepiej atakować go wtedy, kiedy robi kulkę, a nie kiedy ją wyrzuca. Kiedy wyrzuci dwie kulki, prawie od razu wskakuje w ziemię i wtedy wykonuje albo zwykły wskok w ziemię, czyli po prostu się porusza pod ziemią, albo wykonuje skok i od razu wyskok, więc musimy być gotowi, aby tego uniknąć. Jeśli jednak wyrzuci trzy kulki, sam się zamieni też w kulkę i zacznie skakać tak jak one. To jest najlepszy moment, żeby się odleczyć, czyli kiedy się zamieni w kulkę, idziemy do najbliższego narożnika i odradzamy sobie najlepiej jedno życie, ponieważ po zakończeniu tego ataku boss wskakuje w ziemię, wywołując bardzo wysokie fale, przez które musimy zdaszować Dark Dashem. Podczas tego ataku możemy także zaatakować go duszą, atakiem Abyss Shriek. Najlepiej jest to wykonać wtedy, kiedy spada prosto na nas albo właśnie się odbił w okolicy, gdzie my stoimy. Najlepiej jest ten atak wykonać tylko raz albo ewentualnie dwa razy, żeby być gotowym na to, żeby uniknąć jego ataku w dół. Jeśli zadamy mu odpowiednią ilość obrażeń, wówczas stanie na chwilę, odsunie nas od siebie swoim rykiem i wskoczy w ziemię.
I teraz musimy uważać, żeby nie wyskoczył na nas i stanąć gdzieś tutaj obok niego. I tutaj możemy go atakować albo mieczem, albo duszą. Ja go atakuję tylko wtedy, kiedy spada, ale można też próbować go atakować, kiedy wyskakuje. Ciężej jest wyczuć ten moment, ale da się to zrobić. Tak samo podczas całej walki można próbować go atakować w momencie, kiedy wyskakuje, ale musimy pamiętać o tym, żeby się jak najszybciej od niego potem odsunąć. Po drugiej fazie jest trzecia faza, która wygląda dokładnie tak samo jak pierwsza. I podczas całej walki, oprócz tego, że musimy zachować dystans, to starajmy się go atakować nie za często i jeśli jest zbyt daleko od nas, to nie ryzykować. A teraz przykładowa walka.